Bądź pozdrowiona, święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Antoni, mój wielki patronie, proszę Cię pokornie, aby z wysokości swej chwały wejrzał na mnie i przyszedł mi z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj i moich ufnych próśb, ale wspomagaj mnie w moich troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają Twe skuteczne wstawiennictwo w odnalezieniu ludzi zagubionych, ochronie domu, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w chorym w cierpieniu, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagam, spraw, abym dzięki Twej opiece miała zawsze silną wiarę, pracowała nad poprawą życia i zwiększeniem łaski uświęcającej. Święty Antoni, polecaj mnie Najświętszej Maryi, Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słaba jestem, wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd mnie otacza, jak bardzo potrzebuję Twej pomocy. Proszę Cię, święty Antoni, abyś mnie wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w swych potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Przenajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą i niech Cię obdarzy czułą miłością, a Jezus niech na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi, a Anioł Stróż niech towarzyszy Ci na wszystkich Twoich drogach. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.